Cześć, tu Agnieszka. Witam Cię w moim podcaście Quantum Mindset. Dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o pieniądzach. I wiem, że masz za sobą lekturę mądrych książek, może próbowałaś ustawiać swój budżet, tworzyć tabelki w Excelu, ale dzisiaj nie o tym. Nie będziemy śledzić kodów rabatowych ani analizować promocji. Chcę Cię zabrać w podróż o wiele głębiej, do prawdziwego źródła Twoich finansowych sukcesów i porażek. Bo widzisz, jest coś, o czym bardzo rzadko się mówi. W tych wszystkich kluczowych momentach, kiedy kupujesz coś pod wpływem impulsu, kiedy paraliżuje cię strach przed inwestycją, albo kiedy znowu łapiesz się na tym, że odkładasz na później ważną rozmowę o podwyżce, to tak naprawdę nie jesteś ty. A przynajmniej nie ta świadoma, logiczna ty, która wie, co powinna zrobić. Kto w takim razie pociąga za sznurki? Najlepiej zobrazuje to pewna metafora, którą wprost uwielbiam. Pomyśl na chwilę o potężnej górze lodowej na środku oceanu. Ten piękny, lśniący w słońcu kawałek lodu, który widzimy nad wodą, to zaledwie jej wierzchołek, mały, widoczny fragment. Cała jej prawdziwa moc, 90% masy, która decyduje, gdzie i jak szybko płynie, jest schowana głęboko pod powierzchnią. I ta podwodna, niewidoczna część jest jak potężny prąd morski. Możesz na górze próbować machać wiosłami, ile sił, ale to on decyduje, czy ostatecznie wylądujesz na rajskiej wyspie, czy znowu rozbijesz się o te same znajome skały. I dokładnie tak samo jest z tobą i z twoimi pieniędzmi. Wydaje nam się, że to my świadomie siedzimy za sterem. Przecież to ja decyduję, to moja karta, moje konto. Ale prawda jest taka, i wiem, że to być może trudne do przyjęcia, że ta nasza świadoma kontrola to w dużej mierze mit. Według naukowców to zaledwie 5% naszych decyzji, a reszta to potężny, niewidzialny autopilot, twoja podświadomość, a ona działa na programach, które zostały wgrane lata temu. Zastanów się sama, na spokojnie. Jakie hasła o pieniądzach słyszałaś, kiedy dorastałaś? Pieniądze szczęścia nie dają. Pieniądze zarabia się w pocie czoła. Zawsze trzeba mieć coś na czarną godzinę. Albo ten klasyk, w naszej rodzinie nigdy się nie przelewało. To nie są tylko słowa, to też emocje, które widziałaś. Pamiętasz tę napiętą ciszę w domu, kiedy przychodziły rachunki? Albo kłótnie rodziców o pieniądze szeptane po kątach? Albo to poczucie wstydu, gdy nie miałaś tego, co inne dzieci?
To wszystko są mikrodoświadczenia, które zapisały się w Twoim systemie nerwowym. Stały się cegiełkami, z których zbudowałaś swój wewnętrzny, finansowy dom. I ten dom ma swoje, często bardzo sztywne zasady. Zobacz, jak to działa w praktyce. Jesteś po ciężkim dniu, czujesz się niedoceniona i zmęczona. Wchodzisz do galerii handlowej tylko popatrzeć, żeby trochę się zresetować. I nagle widzisz tę rzecz, torebkę, sukienkę, jakiś gadżet. Nie jest ci niezbędny, wiesz to, ale w twojej głowie włącza się cichy szept autopilota. Popraw sobie humor, zasługujesz na to. To taka mała nagroda za ten okropny dzień. I zanim się obejrzysz, płacisz. Ulga trwa chwilę, a potem w domu patrzysz na ten zakup i czujesz znajomy ciężar w żołądku. Znowu to zrobiłam. Po co? To nie byłaś ty. To był twój autopilot, który właśnie wykonał stary program. Leczenie trudnych emocji za pomocą zakupów. A żeby było jasne, dlaczego tak łatwo dajemy się ponieść, musimy zrozumieć, co się dzieje w naszej głowie na poziomie biologicznym. Mamy tam takiego małego, ale bardzo wpływowego strażnika. Ciałko migdałowate. To jest nasz system alarmowy, prosto z czasów jaskiniowych. Dla niego nie ma różnicy między tygrysem szablozębnym a e-mailem od windykatora. Zagrożenie to zagrożenie. Kiedy on czuje stres, włącza syrenę i oddaje stery prymitywnym reakcjom. Uciekaj, walcz albo zastygnij w bezruchu. To właśnie on każe ci zamknąć laptopa zamiast zmierzyć się z firmowymi finansami. To on podsuwa ci kartę kredytową, żeby znieczulić trudne emocje. I to on paraliżuje cię, gdy masz negocjować stawkę za swoją pracę, podsuwając myśl: nie wychylaj się, bądź cicho, bo cię odrzucą. Logika wtedy nie działa. Pracowałam kiedyś z cudowną kobietą, która prowadziła fantastyczną, jednoosobową firmę. Była absolutną ekspertką w swojej dziedzinie, ale jej zarobki stały w miejscu. Za każdym razem, gdy miała podać klientowi cenę za swoją usługę, czuła fizyczny ścisk w żołądku, pociły jej się ręce i kończyło się na tym, że podawała stawkę o połowę niższą niż planowała. To było silniejsze od niej. Dopiero gdy zeszłyśmy pod wodę, odkryła, że nosi w sobie przekonanie po swojej mamie, że dobrym ludziom nie wypada być bogatym i rozmawiać o pieniądzach. Samo zobaczenie tego, nazwanie tego potwora dało jej niesamowitą ulgę i pozwoliło wreszcie zacząć wyceniać swoją pracę na tyle, na ile zasługiwała.
Dlatego na koniec chcę Ci coś podarować. Takie małe ćwiczenie, a właściwie pytanie klucz. To jest jak zapalenie światła w ciemnym pokoju na jedną sekundę. Być może nie zobaczysz od razu wszystkiego, ale po raz pierwszy zdasz sobie sprawę, że nie jesteś w pustce, że w tym pokoju są meble, ściany i drzwi. Następnym razem, gdy będziesz przy kasie albo przed kliknięciem kup teraz, zatrzymaj się, weź jeden głęboki oddech i zadaj sobie w głowie pytanie: kto w tym momencie podejmuje decyzję? Świadoma ja czy mój autopilot z przeszłości? Tylko tyle. Sama ta chwila pauzy, ta świadomość to już jest ogromny krok do odzyskania kontroli. To twoja wewnętrzna góra lodowa. To nie jest wyrok. To nie jest problem do naprawienia. To jesteś ty, cała ty, z całym twoim potencjałem, który być może drzemie właśnie tam, pod powierzchnią. I to jest zaproszenie do fascynującej podróży w głąb siebie, do odzyskania mocy i świadomego nadania życiu nowego kursu. Jeśli czujesz, że ta dzisiejsza rozmowa jakoś w tobie rezonuje, że dotknęłyśmy czegoś naprawdę ważnego, to chcę cię zaprosić do zrobienia kolejnego kroku. W opisie pod tym nagraniem zostawiłam dla ciebie link. To nie jest link do kolejnego artykułu. To jest zaproszenie na konkretne, praktyczne szkolenie, na którym pokażę Ci, jak zacząć pracę z tym swoim autopilotem, jak wejść do sterowni i zacząć świadomie zmieniać kurs. Wiem, jak łatwo jest powiedzieć sobie, zobaczę później, ale później to często ulubione słowo naszego autopilota. Zrób to dla siebie, teraz. Kliknij w link i zobacz, co dla ciebie przygotowałam. Dziękuję, że poświęciłaś mi swój czas. Do usłyszenia.